Czym jest destrukcja? Czy pod tym słowem kryje się jedynie całkowite zniszczenie? Czy możemy traktować potrzebę destrukcji jako impuls kreatywności? Ktoś z Was mógłby teraz pokiwać głową z niedowierzaniem i nazwać takie podejście do tematu szalonym, ale czym jest szaleństwo? Czyż nie jest wolnością? Wolnością od samotności? Czy szaleństwo nie jest też bezpieczeństwem? Bezpieczeństwem od bycia zrozumianym? Wszakże ci, którzy nas rozumieją, równocześnie zniewalają coś, co się w nas znajduje. Jest więc w szaleństwie wolność i bezpieczeństwo. Jest więc w destrukcji kreatywność i myśl twórcza. Jest również istota, która idealnie oddaje oba te aspekty. Ten, przed którym drżą bogowie. Ten, którego obawia się sam cień i przed którym klękają najstraszliwsze istoty otchłani. I wreszcie ten, którego największym wrogiem jest on sam. Książę demonów, Demogorgon. Cześć wszystkim, ja nazywam się Krzysiek i witam Was w kolejnym odcinku serii Spoglądając w Otchłań. Bohaterem dzisiejszego wideo jest Książę Otchłani, czyli najpotężniejszy z demonów, Demogorgon. Zanim zaczniemy, pragnę przypomnieć wszystkim oglądającym, że ta seria ma swój prolog. Jeśli nie jesteście zaznajomieni z takimi terminami jak otchłań, prawdziwe imię czy odłamek zła, lub nie wiecie, czym są książęta demonów, zachęcam, by najpierw obejrzeć prolog, który sprzeda wam tę wiedzę w łatwo przyswajalnej pigułce. Okej, skoro wstęp mamy już za sobą, zaczynajmy. Jak zawsze w przypadku tej serii chciałbym zacząć od przybliżenia genezy bohatera dzisiejszego odcinka. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, demony z uniwersum D&D bardzo często są interpretacją istot z mitów, legend czy folkloru. W przypadku Demogorgona jest podobnie, ale mimo wszystko nieco inaczej. Bo widzicie, powstanie Demogorgona w ludzkiej świadomości jest efektem pomyłki. Przynajmniej taka wersja wydarzeń wydaje się być najbardziej prawdopodobna. Otóż zakłada się, że nazwa Demogorgon powstała na skutek błędu tłumaczenia Tebaidy, poematu napisanego w I wieku naszej ery przez Stacjusza. Ten błąd miał wynikać z przeinaczenia greckiego słowa demiurgon, czyli demiurg, i zastąpienia go Demogorgonem właśnie. I widzicie, od tej pory sprawa eskalowała dość mocno, ponieważ przypadkiem, a może i nie, to konkretne tłumaczenie było najpopularniejszym przekładem Tebaidy w okresie średniowiecza, co sprawiło, że Demogorgon zagościł w naszej historii na dobre. Jego interpretacje były przeróżne, przedstawiano go jako demona, diabła, a nawet starożytnego rzymskiego boga.
Nabierał rozpędu jako mityczne stworzenie i chętnie sięgali po niego różni twórcy na przestrzeni wieków. Możemy go znaleźć u Giovanniego Boccaccio, Johna Miltona czy Voltaire'a. Ale teraz przewińmy taśmę do 1976 roku i suplementu Eldritch Wizardry napisanego przez samego Gary'ego Gygaxa. To w tej książce do pierwszej edycji D&D Demogorgon pojawił się po raz pierwszy, co następnie stało się tradycją, ponieważ od tamtej pory występował w każdej kolejnej odsłonie lochów i smoków. Książę Demonów to 5,5-metrowa bestia, która od pasa w górę posiada potężnie umieśnione ciało małpy. Na masywnych barkach spoczywają dwie głowy pawiana, a każde z jego ramion w okolicy łokcia rozgałęzia się, formując dwie macki. Dolna połówka ciała przypomina jaszczurzą, pokrytą twardymi i ciemnymi łuskami. Jego uda zdają się być wątłe, jakby nie powinny móc utrzymać potężnego cielska małpy. Stopy również wyglądają na jaszczurze, a każdy z palców zakończony jest potężnym szponem. Z jego pleców wyrasta długi, pokryty łuskami ogon, który rozwidla się na końcu. Wręcz wszystko w wyglądzie Demogorgona zdaje się podkreślać dualizm tej istoty. Ciekawostką może być fakt, że przez wszystkie edycje D&D jego wygląd był mniej więcej taki sam, z jednym dziwnym wyjątkiem. Mianowicie w Księdze Plugawego Mroku do trzeciej edycji głowy pawiana zastąpiono głowami hieny. Ten niezrozumiały zabieg został wyjaśniony później jako pomyłka i poprawiony w podręczniku Fiendish Codex Hordes of the Abyss. A teraz przejdźmy do miejsca zamieszkania. Domena Demogorgona to 88. warstwa otchłani zwana rozdartą paszczą. To miejsce, podobnie jak Książę Demonów, jest miejscem rozdartym między dwiema rzeczywistościami. Z jednej strony znajduje się tu rozległy ląd, który pokrywają gęste tropikalne dżungle. Gigantyczny las, niemożliwy do nawigowania, zdaje się ciągle zmieniać, czyniąc podróżowanie po nim czymś niewykonalnym. Śmiercionośne bagna wypluwają z siebie trujący gaz, otaczający to miejsce niczym rzadka kolorowa mgła. Różnorakie grzyby pną się w górę, niekiedy zrównując się z drzewami. Ten przedwieczny krajobraz niebezpiecznej natury nazywany jest krzyczącą dżunglą. Zamieszkują go jaszczuroludzie, troglodyci, yuan-ti oraz demony. Stolicą tego miejsca jest miasto Lemoriax, wypełnione czarnymi ziguratami i zarządzane przez potężne demony, czeka w gotowości na choćby skinienie swego pana, Demogorgona. Lemoriax znane jest również z ogromnego targowiska niewolników i szczyci się największym asortymentem w całym multiversum. Jednak krzycząca dżungla jest ledwie plamką na ogromnym oceanie pokrywającym rozdartą paszczę. I tu pojawia się druga odsłona 88. warstwy otchłani. Jest to gargantuiczny zbiornik wodny targany potężnymi falami i wybuchami podwodnych wulkanów. To pod tym oceanem, głęboko pod wodą, znajduje się cieniste morze, czyli królestwo Dagona, sprzymierzeńca Demogorgona.
Centralnym punktem łączącym dżunglę i ocean są dwie absurdalnie wielkie wieże, które wyrastają z głębin i pną się wzdłuż największych drzew, by wreszcie górować nad całą rozdartą paszczą. To jest właśnie pałac Demogorgona, który nazwał go po prostu otchłanią, by podkreślić swoją dominację nad resztą demonów. Dwie wieże splatają się ze sobą niczym węże. Ta niemożliwa według praw logiki budowla zawiera w sobie tysiące pomieszczeń skrywających niezliczoną ilość sekretów. To tutaj, na tronie stworzonym ze zwłok przedwiecznego żywiołaka ziemi, zasiada pan tej krainy, książę demonów, sycząca bestia, Amon i Bor, Demogorgon. Okej, mamy za sobą naprawdę długi wstęp przedstawiający sylwetkę i otoczenie bohatera dzisiejszego odcinka, ale uwierzcie mi, że tak ważną osobistość w całym uniwersum Dungeons and Dragons wypadało dobrze zarysować. Myślę, że teraz warto byłoby skupić się nieco na samej osobie Demogorgona. Zacznijmy może od tego, że nie jest on pierwszym, który dzierży tytuł księcia demonów. Przed nim tę pozycję sprawował Obox Ob, czyli ten, który pierwszy wygrał walkę o odłamek zła, by następnie pod naporem zjednoczonego ataku pozostałych pretendentów upuścić go w morze krwi, tracąc go bezpowrotnie. Drugim księciem demonów był pogromca Obox Oba, Miska, zwany Wilczym Pająkiem, który to prowadził Obiryty na wojnę przeciw bogom multiversum. Wojna ta miała zapewnić Obirytom prym i ostateczną władzę. Jednak podczas finałowej bitwy Miska został pokonany, a rozbite armie Obirytów wykonały manewr odwrotu do otchłani. Demogorgon postanowił wykorzystać sprzyjającą sytuację i zawłaszczyć tytuł dla siebie, korzystając na klęsce Miski. Wspierany przez Dagona, zaatakował w momencie największej słabości swoich przeciwników, po drodze pokonując największych konkurentów do supremacji nad otchłanią, czyli Gracta i Orkusa. Przedsięwzięcie zakończyło się sukcesem. Od tego momentu Demogorgon dzierży tytuł księcia demonów i mimo niezliczonej ilości prób nikomu nie udało się go zdetronizować. Kolejną rzeczą, którą koniecznie należy omówić w przypadku Demogorgona, jest jego podwójna osobowość. Jak już kilka razy wspominałem, dualizm jest czymś nieodzownym, gdy mówimy o tej bestii. Zawsze w przypadku demonicznych książąt opowiadam wam również o tym, że są one hiperbolą tego, co w nas, ludziach, najgorsze. Nie inaczej jest z Demogorgonem, który personifikuje szaleństwo i destrukcję. Nawet wśród innych władców otchłani ma opinię szaleńca i barbarzyńcy. Ale wróćmy do meritum, czyli podwójnej osobowości. Istnieje pewna legenda, która opowiada o tym, jakoby Demogorgon posiadał kiedyś jedną głowę. Wtedy to, tysiące lat temu, wdał się w konflikt z Amotem, bogiem sprawiedliwości i łaski.
Amot podczas walki potężnie ranił Demogorgona, wymierzając cięcie swym mieczem, które przepołowiło głowę przeciwnika. Mimo paskudnej rany Demogorgon zdołał pokonać Boga Sprawiedliwości, zabijając go. To zdarzenie miało jednak pewien niespodziewany efekt. Gdy Demogorgon wycofał się do swojego królestwa, by leczyć rany, głowa nie zrosła się. Zamiast tego jego ciało wykształciło dwie głowy, z których każda posiada własną osobowość. Lewa głowa nazywa się Ameul. To charyzmatyczna i przebiegła bestia. Gdy Demogorgon knuje skomplikowaną intrygę, rozmawia z innymi potężnymi istotami czy zarządza i wydaje polecenia swoim wojskom, robi to Ameul. W tych momentach prawa głowa groźnie łypie i sapie i daje wyraz swojemu niezadowoleniu i znudzeniu. Hetradia to część osobowości Demogorgona, która jest dzika, bestialska i impulsywna. Gdy Hetradia się denerwuje, otchłań trzęsie się ze strachu. Hetradia nie potrafi planować i działa na zasadzie impulsu, będąc siłą czystej destrukcji. Fakt, że książę demonów posiada dwie osobowości, jest dość powszechnie znany, ale mało kto wie, że Ameul i Hetradia nienawidzą się nawzajem i każdy z nich pragnie zniszczenia tego drugiego. Mimo to, w obawie przed śmiercią spowodowaną utratą jednej z głów, żaden z nich nie dopiął swego, co nie przeszkadza im w knuciu kolejnych intryg przeciw sobie nawzajem. Dwie osobowości to zarazem największa słabość i największa siła Demogorgona. Z powodu wzajemnej nienawiści książę demonów jest najbardziej zaangażowany w konflikt z samym sobą. Dodajmy do tego stałe niebezpieczeństwo i próby detronizacji ze strony Orkusa czy Grasta. To wszystko razem wzięte sprawia, że Demogorgon musi się mieć na baczności. Jest ciągłym celem innych książąt demonów pragnących jego pozycji. Z drugiej strony, gdy obie głowy posiadają ten sam cel lub okazjonalnie zgodzą się ze sobą, wszechświat klęka. Demogorgon staje się wtedy niezrównaną siłą, której nic nie jest w stanie powstrzymać. Największe i najpotężniejsze istoty w multiversum, bez względu na to, czy służą dobru czy złu, uważają, że nie można dopuścić do pokoju między Ameulem i Hetradia, ponieważ będzie to oznaczać powstanie siły, której nie przeciwstawi się nikt ani nic we wszechświecie. Myślę, że idąc dalej, warto powiedzieć kilka słów o sprzymierzeńcach i wyznawcach naszej dwugłowej małpki. Postaram się wyliczyć to niczym z karabinu, ale zaznaczam, że może mi to nie wyjść. Jeśli chodzi o demony, to jak już zapewne wiecie, żaden opis Demogorgona nie jest kompletny bez przedstawienia Dagona, pana Głębin szepczącemu każdej z głów inne sekrety, których to jest strażnikiem. Zachęcam Was do tego, byście obejrzeli w ramach tej serii odcinek poświęcony Strażnikowi Sekretów, ponieważ to da Wam lepszy obraz na relacje tych dwóch demonów.
Drugą, dość istotną i na pewno potężną istotą współpracującą z Demogorgonem jest Caktimoi, demoniczna królowa grzybów, rozkładu i zgnilizny. Jeśli chodzi o wyznawców, to czczą go kulty wśród ras takich jak Yuan-Ti, Troglodyci, Jaszczuroludzie czy Kuo-Toa. Bardzo niewielu ludzi czci Demogorgona. Ci, którzy się na to odważą, uciekają się do morderstw, grabieży i kanibalizmu. W kilku zakątkach świata ze strachem szepcze się o karawanach kultystów księcia demonów, które to niszczyły wszystko na swojej drodze, zabijając każdego, składając w ten sposób ofiary swemu panu. Bardzo często kultyści Demogorgona porywają nowonarodzone bliźnięta, by wychować je na wzór Ameula i Hetradia. Następnie owe bliźnięta, gdy już dorosną, obejmują przywództwo nad kultem. Świątynie wyznawców demonicznego władcy zawsze starają się reprezentować dualizm ich pana. Bardzo często budynek podzielony jest na dwie zupełnie różne części, z których każda swoim wystrojem ma przypominać jedną z głów demona. Jeśli chodzi o wrogów, to cóż, na pewno jest ich nieskończona ilość, aczkolwiek ci, którzy aktywnie próbują zagarnąć pozycję Demogorgona, to oczywiście Graz'zt i Orkus. Jest jednak jeszcze ktoś, kogo władca otchłani obawia się szczególnie. Jest to pierwsza istota dzierżąca tytuł księcia demonów, czyli Obox Ob. Coraz częściej przez otchłań niesie się wieść, jakoby Miska zwany Wilczym Pająkiem wcale nie uśmiercił Obox Oba, a jedynie ciężko go ranił i przegnał gdzieś w czeluścia Wielkiego Leja. W ciemnych zakątkach Obox Ob odzyskuje siły, a Demogorgon obawia się, że gdy powróci, będzie w stanie stawić mu czoła, gdyż to on, jako jedyny z książąt, dotknął odłamka zła. Okej, ale warto pewnie byłoby powiedzieć o tym, jak Demogorgona wykorzystać w swojej grze. Uważam, że tutaj z pomocą przychodzi nam przygoda do trzeciej edycji D&D, która nawet ukazała się po polsku. Mowa oczywiście o Bastionie Straconych Dusz. Zaznaczam, że nie rozegrałem tej przygody i nie znam jej szczegółów, aczkolwiek znam zalążek głównej fabuły i uważam, że fantastycznie pokazuje możliwości wykorzystania tak potężnej istoty jak Demogorgon przy względnie niskim poziomie bohaterów graczy. Mianowicie Ameul, czyli lewa głowa, uknął spisek na pozbycie się prawej głowy, czyli Hetradia. Ameul uważa, że serce pewnego czerwonego smoka pozwoli mu na kauteryzację rany po odcięciu głowy Hetradia, dzięki czemu Ameul stanie się pełnoprawnym władcą ciała Demogorgona i pozbędzie się swojego największego wroga. Gracze znajdą się w samym środku konfliktu między głowami księcia demonów, równocześnie nie mając o tym pojęcia. Jedna z głów chce ich dopaść, a druga chce im pomóc. Wydaje mi się, że to bardzo dobre źródło inspiracji do tego, by skorzystać z Demogorgona w naszej kampanii. A może władca rozdartej paszczy będzie stał za tym, by drużyna odnalazła ślady Obox Oba. Książę demonów może za pomocą swoich wpływów wręcz wysługiwać się bohaterami graczy, by ci odwalili za niego brudną robotę.
I nawet jeśli uda im się powstrzymać Obox Oba przed powrotem do pełni sił, to w rzeczywistości pomogli władcy otchłani, który wykorzystał ich dla swojej korzyści. Takie słodko-gorzkie zakończenie epickiej kampanii wydaje się być bardzo ciekawą opcją. Na koniec dodam jeszcze, że jeśli chcecie znaleźć więcej informacji o Demogorgonie, to dosłownie w każdej edycji Dungeons and Dragons na niego traficie. Osobiście jestem fanem jego wizerunku w drugim Monster Manualu do czwartej edycji. Jego postać zdobi okładkę i prezentuje się naprawdę fantastycznie. No dobra, ale to by chyba było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o wideo i jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie przypadło wam do gustu, to dajcie łapkę w dół. Pamiętajcie, że znajdziecie mnie również na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!